Firma produkcyjna, handlowa, usługowa czy jakakolwiek zawsze będzie dokonywać pewnych zakupów. Jaki towar czy usługę kupić, żeby funkcjonować lepiej niż konkurencja? Kogo wybrać z dostawców? Stojąc przed dylematem zakupowym pojawia się pytanie, czym się kierować? Właśnie o tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku Trzy słowa o biznesie z naszym gościem Bartłomiejem Bilskim, dyrektorem Departamentu Finansów w Krajowym Rejestrze Długów. Trzy słowa o biznesie, czyli wszystko, czego nie wiesz, a chciałbyś się dowiedzieć o prowadzeniu firmy. Witaj, Bartku.
Cześć, Maćku.
Pamiętam, jak wchodziłem na rynek pracy, nie miałem jeszcze 20 lat skończonych, no i poznałem takiego kolegę, który pracował jako kupiec. Pytam go w takim razie, czym się zajmuje. On mi odpowiada, że robi zakupy dla firmy, w której pracuje. Myślę sobie, kurczę, świetnie, ktoś mu płaci za to, że robi zakupy. Czad. Z perspektywy czasu doskonale zdaję sobie sprawę, jak bardzo daleki byłem w tamtym czasie od prawdy. Niestety zakupy w firmie niekoniecznie przypominają wizytę w centrum handlowym. No i tutaj od razu mam takie pytanie do Ciebie, Bartku. Dlaczego sposób dokonywania zakupów w firmie jest ważny i na co ma wpływ w przedsiębiorstwie?
Tak, zakupy w firmie to nie jest shopping, tak jak prywatnie robimy go, tak jak wspomniałeś, w galeriach handlowych. To jest poważna rzecz, szczególnie w firmach produkcyjnych i handlowych, ponieważ tam zakupy dotyczą towarów, materiałów, które później wykorzystywane są do tego, żeby sprzedawać je klientom. Również w firmach usługowych zakupy też są istotną częścią działalności firmy, bo obsługują bardzo często dostawy różnych usług i towarów, obsługują krytyczne w firmie procesy, które są realizowane i są potrzebne, żeby firma mogła funkcjonować. Także zakupy to <clears throat> nie tylko wybór odpowiednich usług, towarów po określonej cenie, ale to także zapewnienie bezpieczeństwa dostaw, zapewnienie trwałości tych dostaw, jakości odpowiedniej i za to wszystko ten zakupowiec musi odpowiadać, bo te zakupy, to co on kupi, ma później wpływ na realne funkcjonowanie w przedsiębiorstwie.
W takim razie, jakie są najistotniejsze te elementy, na które musimy zwracać uwagę podczas realizacji zakupów?
To zakupy w przedsiębiorstwie kojarzymy z tymi głównymi elementami, czyli cena, jakość, specyfikacja, określenie tego, co potrzebujemy. I w zasadzie to są te oczywiście ważne aspekty zakupów, natomiast równie ważnymi jest też to, żeby dostawca, którego wybieramy, był w dobrej kondycji Jako przedsiębiorca również, ponieważ, <clears throat> tak jak mówiłem, te zakupy dotyczą rzeczy, które obsługują nasze procesy, bądź są towarami, materiałami, które wykorzystujemy później do produkcji czy do handlu. I nie możemy sobie pozwolić na to, że dostawca tych materiałów spowoduje nam przerwanie łańcucha dostaw. To jest to sformułowanie, którego nauczyliśmy się podczas COVID-u. Natomiast ono jest nadal aktualne i dlatego zakupy są tak istotne i dlatego tymi elementami, o które pytasz, to jest nie tylko cena, nie tylko jakość, która też jest oczywiście ważna, ale również kondycja tego dostawcy, również sposób wyboru tego, czy mamy alternatywnego dostawcę, czyli czy mamy zdywersyfikowanych dostawców w zakresie tych produktów, które są dla nas krytyczne, czy mamy odpowiednio ułożone relacje z tym dostawcą, jeżeli chodzi o ewentualną szybką zmianę, jeżeli mamy faktyczną zrobioną dywersyfikację i jest kilku dostawców, to czy przejście z jednego dostawcy na drugiego może się odbyć w sposób płynny, który będzie dla naszych klientów niezauważalny, a dla nas nie będzie generował dodatkowych kosztów.
No właśnie, no to dlaczego ta ocena dostawców jest tak ważna? Bo przecież jeśli dostawca okaże się niesolidny, to zawsze możemy go zmienić bez problemu. Szczególnie w branżach, gdzie jest duża konkurencja, nie ma takiego problemu, aby zmienić dostawcę towarów, usług czy materiałów.
Tak, to prawda. I <clears throat> może się okazać, że w niektórych sytuacjach, szczególnie wtedy, kiedy mamy już wcześniej przemyśleliśmy temat i mamy dwóch dostawców pewnych kluczowych towarów, to przejście może być płynne, natomiast musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, kiedy my się orientujemy, że powinniśmy zmienić dostawcę. I to jest kluczowe, ponieważ chodzi o to, żeby to nie było za późno, żeby nie ziściło się to przysłowie, że Polak mądry po szkodzie. Są rozwiązania, które powodują, że my możemy być mądrzy przed szkodą. Wtedy, kiedy dostawca popada w tarapaty finansowe na przykład, bądź on sam ma problemy z produkcją materiałów czy towarów, które nam dostarcza, my się dowiadujemy o tym wtedy, kiedy my już te towary od niego kupimy. Widzimy, że jest gorsza jakość na przykład tych produktów, albo występują opóźnienia w dostawach. I wtedy musimy mierzyć się dopiero, czyli wtedy, kiedy już wystąpi pewne zdarzenie, dopiero mierzymy się z tym, że szybko musimy zmienić tego dostawcę na innego. Natomiast ta weryfikacja tego dostawcy wcześniej, monitorowanie jego kondycji finansowej, monitorowanie jego takiego statusu, tego, czy u niego się dzieje dobrze, może nam wyprzedzić naszą decyzję albo wyprzedzić nasze takie działania zabezpieczające. Jeżeli widzimy, że pogarsza się kondycja finansowa naszego dostawcy, zawsze możemy wtedy alternatywnie już rozpocząć z drugim dostawcą jakieś zakupy, takie zabezpieczające. Możemy zwiększyć stok naszych towarów, materiałów wcześniej, widząc, że tam dochodzi widząc, że ten dostawca nasz, no powiedzmy, popada w jakieś tarapaty. Niekoniecznie to będą te tarapaty finansowe, ale też na przykład związane z dostawcami u niego. Więc chodzi o to, żeby stale monitorować tych dostawców przy zakupach, którzy mają dla nas krytyczne znaczenie, monitorować ich i sprawdzać, czy coś się dzieje złego nie na towarach czy usługach, które kupujemy i na jakości, tylko wcześniej przewidywać na bazie, korzystając z konkretnych rozwiązań, które są dostępne, że jeżeli ktoś popada w tarapaty, na przykład finansowe, to z dużym prawdopodobieństwem może się zdarzyć, że będzie to miało wpływ na termin dostarczania nam usług czy produktów, na jakość tych produktów i wtedy, widząc, że u kogoś dzieje się źle, możemy już wtedy zareagować, a nie czekać na to, aż dostaniemy na przykład wadliwe towary.
To tak konkretnie, gdybyś mógł przedstawić, co możemy zrobić, żeby ustrzec się przed takimi sytuacjami.
Myślę, że na pewno warto podzielić sobie w firmie te zakupy, które są dla nas kluczowe, tych dostawców, którzy są kluczowi. Jest taki też model, który się nazywa kwalifikacja dostawców, ocena dostawców, którą powinniśmy robić cyklicznie. Ale ważnym i fajnym rozwiązaniem jest monitorowanie tych dostawców powiedzmy różnymi narzędziami. Monitoring kondycji finansowej, to z czego my korzystamy, czyli monitorowanie w Krajowym Rejestrze Długów, sprawdzanie scoringu tego przedsiębiorcy. Ten scoring, on nam mówi nie tylko o jego kondycji związanej z zadłużeniem jego, ale o wielu, wielu innych aspektach, jeżeli chodzi o kondycję finansową tego przedsiębiorcy. I założenie takiego monitoringu powoduje, że jeżeli coś się wydarzy istotnego u niego, ja dostaję od razu alert, czyli ja nie czekam na to, aż ja dostanę wadliwy towar. Ja już dostaję alert, że coś u tego mojego ważnego dostawcy, bo oznaczyłem sobie wszystkich moich dostawców na tych ważnych, na nich założyłem sobie monitoring, ja widzę, że tam coś dzieje się źle. Ja wtedy mogę zareagować, nie muszę oczywiście reagować w panice, ja mogę zadzwonić, porozmawiać, ustalić pewne działania, które wyprzedzą mi te negatywne skutki, które mogą wystąpić i to monitorowanie daje mi taki komfort, że ktoś pilnuje tego, co jest dla mnie w mojej firmie, czyli w kwestii zakupów, najważniejsze i ja sam nie muszę się nad tym zastanawiać, czy jest ok, czy nie i stresować się tym, czy ten dostawca rzeczywiście cały czas będzie dla mnie solidny i będzie dla mnie dostarczał te produkty i usługi w sposób prawidłowy.
W takim razie na zakończenie mam jeszcze jedną prośbę, pytanie do Ciebie. Gdybyś mógł tak wypunktować, podsumować te najistotniejsze elementy, na które warto zwracać uwagę podczas realizacji zakupów.
Mhm. No to na pewno, tak jak mówiłem na początku, te najważniejsze, te najistotniejsze, czyli cena, specyfikacja produktu, którą się określa na początku przed produktu czy usługi, czyli co potrzebujemy konkretnie, to musi być bardzo dobrze wyspecyfikowane. Następnie ocena dostawcy przed wyborem dostawcy i w trakcie już współpracy z dostawcą, stałe monitorowanie tego dostawcy, jego kondycji finansowej, serwis, czyli jakie są warunki później gwarancji, serwisu, obsługi, zwrotów. To jest oczywiście pewien element specyfikacji tego zapytania ofertowego, które robimy, natomiast to są te ważne elementy zakupów. I bardzo ważna rzecz, myślę, że w procedurze zakupowej, oprócz tego, że tych dostawców monitorujemy, to ustalamy pewne zasady przy zakupach u osób, które dokonują u nas w firmie te zakupy. Taką zasadą, która jest, uważam, bardzo istotna, to to, że wtedy, kiedy dostawca wymaga od nas przedpłaty, zaliczki, proformy, nie wyobrażam sobie sytuacji, w której płacimy jakąś kwotę zaliczki, czekamy dopiero na towar, ale przed zapłatą my nie weryfikujemy tej kondycji finansowej naszego przedsiębiorcy. No bo skoro ja już wykładam jakieś środki, to ja już jestem w tym momencie na ryzyku. Nawet jeżeli przez wiele lat z danym dostawcą wszystko było ok, zawsze działaliśmy na przedpłatach, na proformach, to nie znaczy, że dalej będzie ok. Dzisiaj żyjemy w czasach ogromnej zmienności i sytuacje finansowe u przedsiębiorców mogą się zmieniać bardzo szybko. My tego możemy nie zauważyć. Jeżeli mamy oczywiście monitoring, który będzie nam sygnalizował pewne rzeczy, to ten sygnał powoduje, że my musimy zrobić jakieś działanie. To jest ten monitoring i ten sygnał ostrzegawczy. On nam mówi, sprawdź, bo coś się dzieje. To jest ten moment, kiedy ja rzeczywiście powinienem dogłębniej sprawdzić, korzystając na przykład z raportu rozszerzonego, w którym mam również scoring. Tak samo w sytuacji, kiedy nie dostaję żadnego powiadomienia z monitoringu, ale wiem, że muszę zapłacić zaliczkę czy przedpłatę, również robię sprawdzenie, sprawdzam, jak wygląda wtedy sytuacja finansowa, kondycja tego mojego kontrahenta, tego dostawcy, zanim mu zapłacę, bo to jest bardzo łatwy do wdrożenia element. Po prostu wprowadzamy taką zasadę w firmie, zanim zapłacimy zaliczkę, pobieramy raport, sprawdzamy scoring i możemy ustalić pewne reguły. Jeżeli scoring jest na przykład od A do C, jest OK, płacimy zaliczkę. Możemy też skorzystać z informacji dotyczącej limitu kupieckiego, który również występuje w naszych raportach. On sugeruje pewną wartość, przy której możemy skorzystać z tej sugestii, jeżeli chodzi o kwotę, którą łączymy z tą zaliczką, z tą przedpłatą. Więc to sprawdzenie daje nam bardzo duże możliwości. Oczywiście ważne jest to, żeby to zastosować jednoznacznie w organizacji, żeby nie dawać pracownikom, osobom odpowiedzialnym za zakupy tego problemu na głowę, to co ja mam teraz zrobić? Pobrałem raport, no widzę wiele informacji, ale co mam z tym zrobić? Ustalamy konkretne zasady. Jeżeli widzę scoring taki i taki, jest ok, jeżeli taki nie, nie ma przedpłaty i tak dalej. Jeżeli ustalimy takie zasady jasne dla osób, które wykonują zakupy, możemy czuć się bezpieczni, bo wiemy, że nie dojdzie do takich sytuacji, że dopiero się dowiadujemy po wpłacie, że towaru nie ma, bo ktoś jest w złej kondycji i tak dalej. Oczywiście to nie jest coś, co nas zabezpiecza i gwarantuje nam to w 100%, ale znacząco zmniejsza ryzyko i w wielu sytuacjach może naprawdę pomóc. A koszty tej weryfikacji są praktycznie jakimś ułamkiem w stosunku do kwot, które my płacimy, jeżeli chodzi o przedpłaty, o zaliczki, są zupełnie niezauważalne, jeżeli chodzi o problemy, które mogłyby wystąpić, gdybyśmy tego nie zrobili, więc niekorzystanie z tego jest no, moim zdaniem dużym ryzykiem, a korzystanie z tego daje nam duży komfort i zabezpiecza nas w wielu sytuacjach.
O tym, w jaki sposób robić zakupy, a nie shopping dla firmy, żeby to było bezpieczne, zdroworozsądkowe i przynosiło korzyści, rozmawialiśmy z moim gościem Bartłomiejem Bilskim. Dziękuję Ci, Bartku, serdecznie za spotkanie.
Dzięki, Maćku.
A Was zapraszam do oglądania naszych kolejnych odcinków, a to był podcast Trzy słowa o biznesie.